Strategii. Beth? Dobra. Ulubiona piosenka.
Byłaby kochana. Ulubiony kolor?
E, ciemny granat.
Uuu, to oryginalne. Fajowo.
Uff.
Ej, tylko nie zasypiaj. Dobra, mów. Ulubiona scena filmowa.
Nie, będziesz się ze mnie śmiał.
Obiecuję, że nie będę.
No dobra. Pocałunek na końcu tego filmu z tym facetem i trzema dziewczynami.
Widziałem to. <laughs> Lubisz ten film?
Wspominałem już, że zjadłem kopiasty talerz pieczonej fasoli z sosem. Dziwne, ale po fasoli zawsze lunatykuję.
Hmm, patrz, te dwie laski nawet chrapią razem. Gwen, nie zasnęłaś?
Nie, to dziwne, ale jestem taka zmęczona, że nie czuję już zmęczenia. To ma sens?
Nie mam zielonego pojęcia. Wiesz, gdzie jest mały wóz?
A widzisz wielki wóz? Spójrz na tę jasną gwiazdę, to gwiazda polarna. A to mały wóz.
O, super.
Spójrz na niego. Wygląda jak posąg. Nie poruszył się od pięćdziesięciu godzin. Halo? Wow! Ciekawe, ale jest skoncentrowany.
Ma namalowane oczy, jestem pewna.
Musimy porozmawiać o
Na.
Nie gadaj! O, muszę to zobaczyć. No, bardzo jesteś pomysłowy, Kolo. Ale i tak odpadasz.
O kurczę, to działa! Zlał się w gacie!
Mogłabym zabić za mocną kawę.
Ej, co z wami, ludziska? No szybciej, zasypiajcie wreszcie.
Błagam, daj łyka. Daj chociaż powąchać, potrzymać.
Dobra, wasza piątka zostaje ze mną, a reszta biegusiem pod prysznic. Śmierdzicie. Nie chciałem, żeby do tego doszło. Wczoraj powiedziałem szefowi kuchni. Szefie, nie chcę, żeby do tego doszło. Ale niech mnie, zawodnicy są twardzi. Dlatego wymyśliłem najnudniejszą, najbardziej usypiającą rzecz na świecie.
O no nie! Co znowu? Dobra, wiesz co? Zaczynaj.
Ilustrowana historia Kanady. Książka dla dzieci. Rozdział pierwszy. Oto bóbr. Symbol narodowy i wiecznie modne nakrycie głowy.
O, rany.
Co oczywiście pośrednio doprowadziło do wojny w tysiąc osiemset dwunastym roku.
Trent! Nie opuszczaj mnie!
Krótka przerwa na sikanie. Jacyś chętni?
Skoro tak długo wytrzymałem, to dam jeszcze radę.
Tak, i wytrzymasz dziesięć kolejnych rozdziałów.
Stary, masz pięć minut. Będzie ci towarzyszył kamerzysta.
Dobra, zostań na zewnątrz.
O.
Duncan, jesteś tam?
Najświeższe wiadomości. Duncan jednak nie wytrzymał i padł na deski. To oznacza, że zwycięzcą bezsennotlonu jest... Gwen! Wygrywają wrzeszczące susły.
Gdzie mój odtwarzacz M P trójek? Na pewno mi go ukradł ktoś z was. Potrzebuję muzyki! Nikt się stąd nie ruszy na krok, dopóki nie odzyskam mojego odtwarzacza, zrozumiano?
Dobra, lepiej jej go oddajcie, bo ona zniszczy cały obóz.
Cześć wam! Jej, jaki tu straszny bałagan!
Ktoś ukradł Ewie odtwarzacz M P trójek.
Chyba nie chodzi o tego rzęcha. Zastanawiałam się, czyje to jest. Leżał na placu przy ognisku. Musiałaś go upuścić.
O, dziękuję! Dziękuję, dziękuję!
Drobiazg.
Nastawić drużynę przeciwko komuś? Nie ma nic prostszego.
No, przepraszam za to małe nieporozumienie. Żadne z was go nie ukradło. No dobra, może faktycznie trochę przesadziłam. <laughs>
Oddaliście już głosy i podjęliście decyzję. Na tacy jest tylko dziewięć pianek. Będę wzywał tych, którzy zasłużyli na piankę. Zawodnik, który nie dostanie pianki, musi natychmiast udać się do portu wstydu, wsiąść do łodzi przegranych i zniknąć. Powrotu już nie będzie. Nigdy. Pierwsza pianka wędruje do Duncana. Bridget, Courtney, Katie i Sadie. Tyler, D J, Jeff. Uwaga! Oto ostatnia pianka tego wieczoru. Harold! Ewa, do portu wstydu tędy.
Fajnie. Bardzo fajnie. I komu w ogóle jest potrzebny taki beznadziejny program?
Au! Też ci życzę wszystkiego dobrego. Ocaleliście.
Co, nie mówiłam? Nie można zachowywać się jak jakaś psychopatka, a potem oczekiwać przebaczenia. W sumie nie miało znaczenia, że Ewa jest silna. Nie zrobi kariery, jeśli nie nauczy się panować nad sobą.
Ta Ewa była poważną konkurentką, ale już jej nie ma. Ja będę rozdawać karty.
Papa, Ewo!
Ha. A.
Nerwowa.
No dobra, trudno, temperament mnie poniósł. Znowu. A nieważne. Najlepszy zawodnik odpadł. Zostały same cieniasy.
Za zabójcze okonie i za to, żeby za tydzień nikt z nas nie odpadł.